Jeszcze jeden krok naprzód, moje słowo jest lampą dla twoich stóp, światłem na twojej ścieżce, mapą twojego chwalebnego przeznaczenia. Uspokój swoje serce, uwierz w to, co mówię. Daj mi szansę wprowadzenia zmiany, o którą tak prosiłeś. Całkowicie zmienię twoją sytuację, twój charakter, twój sposób myślenia i widzenia rzeczy. Znikną wszystkie niepowodzenia, trudności, wspomnienia, które trzymają cię przywiązanego do przeszłości. Tam, gdzie kiedyś były łzy, teraz będzie radość. Tam, gdzie gleba była sucha i nieurodzajna, teraz zakwitnie życie. Każdy czyn zamieni się w honor, każde upokorzenie, choroba w zdrowie.
Przecież całkowita przemiana.
Włożę w twoje serce pewność, że ze mną wszystko stanie się możliwe, a niemożliwe stanie się rzeczywistością. Pozwól, aby moja miłość dotknęła cię w tej chwili. Niech moja moc podtrzymuje cię z każdym uderzeniem mojego serca i każdym oddechem, który dostarcza powietrze do twoich płuc. Niech moja obecność wypełni zakamarki waszej istoty, przynosząc wam siłę i radość. Dzisiaj wskażę ci drogę naprzód i włożę skrzydła w twoje serce, abyś mógł wznieść się ponad wszystkie problemy, które próbują cię powstrzymywać. Pamiętajcie, jestem większy od wszystkich waszych trudności. Nikt inny nie przyszedł, żeby wyciągnąć rękę w gorzkich chwilach. Nikt inny nie może zaoferować prawdziwej siły, radości i wyzwolenia. Nie bierz tego za pewnik, to nie jest wytwór twojej wyobraźni. Dzisiaj mówiłem do ciebie wyraźnie. Teraz zależy to wyłącznie od twojej wiary i akceptacji. Dla mnie nie ma rzeczy niemożliwych. Zawsze jestem przy tobie i nigdy cię nie opuszczę. Czy wiesz, kiedy beznadzieja próbuje wtargnąć do twojego serca, a cierpliwość wydaje się uciekać? Rozumiem każdą chwilę i nie oceniam jej. Moja miłość otacza cię całkowicie, nawet w dni, kiedy wydaje się niewidoczna dla twoich oczu. Wiem, że wyzwań jest wiele. Poczucie presji i napięcia jest częścią tej podróży, ale chcę usłyszeć od ciebie bezpośrednio. Jak się masz? Zamiast patrzeć, jak walczy samotnie, dźwigając niepokój, który tylko go przytłacza, pamiętaj, że sam nie zajdzie daleko. Dlatego tu jestem i podaję rękę.
Poświęcenie czasu na przebywanie w mojej obecności i wzmocnienie się jest kluczowe. Zrób to dzisiaj. Życzę Ci, abyś odnalazł we mnie spokój i odpoczynek, podczas gdy ja przygotowuję i oczyszczam Twoją ścieżkę. Och, nie wstydź się swoich potknięć i upadków. Tutaj, tuż obok mnie, jesteś nieskończenie kochany, słyszany i szanowany. Nigdy nie będę cię ganił za przeszłe wybory. Mówię do ciebie z największą słodyczą, abyś przyszedł odpocząć swoje zmęczenie na moim ramieniu, aby zniknął niepokój, a twoja dusza, och, twoja dusza, była bezpieczna. W końcu kto inny mógłby cię tak kochać, tak głęboko? Kto zapukał dziś rano do twoich drzwi, niosąc obietnicę niezrównanej miłości? Kocham cię w sposób niezmierzony, ale nie próbuj wysuszyć i zrozumieć tej miłości. Po prostu to poczuj, pozwól, aby zalało każdą przestrzeń w twoim sercu. A jeśli chodzi o ten zakątek twojego serca, który wciąż skrywa rozczarowanie, jestem tu, aby pomóc ci je uwolnić. Nic i nikt nie powinien zajmować w twoim życiu miejsca, które należy wyłącznie do mnie. Postaw mnie na pierwszym miejscu, a będziesz żył w pewności, że to ja cię nigdy nie zawiodę. Nawet w chwilach niepowodzeń lub słabości nigdy nie zapominajcie. Moja łaska, przebaczenie i pomoc są bezwarunkowe. O, jak bardzo się cieszę, że mogę cię błogosławić i kochać.
Checky C. Chronic.
Zrozum to całym sercem. Chociaż ci najbliżsi są tutaj w towarzystwie, nalegają, aż w końcu mnie posłuchasz. Każdego dnia, gdy się obudzisz, to ja będę mówił o miłości, obiecując przemianę w twoim życiu. Właśnie otworzyłeś oczy i zmartwienie już jest wokół ciebie. Naprawdę rozumiem i nie jestem tu, żeby osądzać, ale proszę, daj mi kilka minut, aby moje słowo dotarło do ciebie, przyniosło pokój i rozwiało wszelkie zmartwienia. Zastanów się nad tą ogromną miłością, jaką cię darzę, i pomyśl, skoro tak dobrze troszczysz się o tych, których kochasz, jak mógłbym nie zadbać o ciebie jeszcze bardziej? Nawet jeśli nie widzisz mnie fizycznie, jestem przy tobie, zawsze byłem. Ile razy dla ciebie walczyłem, podnosiłem cię w chwilach porażki? Spójrz wstecz i zobacz wszystko, co dla ciebie zrobiłem.
Uwierz, pomyśl i poczuj, jak bardzo Cię kocham. Niezliczone cuda są darowane Tobie i Twojej wierze. Och, jak ona urosła. Ale kiedy budzisz się dzisiaj, ponownie jesteś pogrążony w myślach, a Twoją duszę wzburzają burze życia. Ale wiesz co robić, nie daj się ponieść negatywnym emocjom. Jeśli krzyczą wątpliwości, pamiętaj, ze mną u boku nie ma rzeczy niemożliwych. Aktywuj swoją wiarę, od tego zależy Twoja przyszłość. Jeśli zaufasz temu, co mówię i przestaniesz zadręczać się problemami, które widzisz, przeszkody, które wydają ci się nie do pokonania, znikną. Dziś, po wysłuchaniu moich słów, chcę, abyście poświęcili czas na szczerą i zdecydowaną modlitwę. Opowiedz mi o każdej ze swoich obaw. Chcę od ciebie usłyszeć, że ty też mnie kochasz i że uwierzysz i zaufasz mi pomimo wszystkiego, przez co przechodzisz. Módlcie się i wypraszajcie dla mnie ten cud. Chcę cię słyszeć, twoje słowa są dla mnie jak melodia. Twoje usta się poruszają, ale to twoja wiara do mnie przemawia i jest kluczem otwierającym drzwi do cudów. Dziękuję, że poświęciłeś ten czas, żeby mnie wysłuchać. Wiem, że czujesz się teraz lepiej i spokojniej. A jeśli wątpliwości powrócą, by cię zaatakować, możesz być pewien, że jestem po twojej stronie. Jako Bóg Wszechmogący, piękny, czysty, łaskawy, korona stworzenia, czasami widzisz siebie, gdy inni cię malują i ostatecznie narzucają ci ograniczenia, które ludzie na ciebie nakładają, ale jesteś czymś więcej niż to, co myślą o tobie inni.
Widzę twoje serce, nie wynoszę twojej duszy, zostać tuć marzeń.
Tak, kocham cię i to powinno wystarczyć, abyś mógł bezpiecznie chodzić. Dużymi, pewnymi krokami wyryj tę prawdę w swojej duszy. Kiedy coś osiągniesz, nie potrzebujesz świata, aby po twoje niepokoje. Masz mnie i akceptujesz moją miłość. Przyjdź obok mnie i pozwól mi kierować twoimi krokami. Ze mną nie będziesz się niczego bał, a jednak liczysz na mnie, jako na swojego Boga, twojego Pana, twojego Zbawiciela. Ale także jako przyjaciel, przed którym nie masz nic do ukrycia. Możesz mi zaufać w każdej chwili. Nie kłamię, nie zapominam. Moja przyjaźń i moje serce są do twojej dyspozycji. Będę twoim pocieszeniem w chwilach bólu i nieszczęścia. Nawet jeśli cały świat cię opuści, ja będę z tobą. Moja miłość do ciebie nie zmienia się z biegiem czasu.
Kocham cię z taką samą siłą, jak wtedy, gdy byłeś dzieckiem. I nawet jeśli mnie zapomnisz, będę tu czekać. Zawsze będę taki sam i zawsze będę cię kochać, na dobre i na złe. Możesz na mnie liczyć. Słuchaj z szacunkiem, wstań, bo ci rozkazuję. Idę, bo mi. Nie bój się, bo zapewniam cię, że jesteś moim synem i nie możesz się bać. Włożyłem w ciebie siłę, wlałem w ciebie moc. Jeśli posłuchasz i będziesz posłuszny mojemu słowu, w tym miesiącu zobaczysz na własne oczy wielkie cuda. Jeśli jesteś odważny w wierze, niech twoje ucho słyszy, niech twoja dusza utrzymuje słowo żywe i jasne, które oświetla twoją drogę i przygotowuje cię na lepsze czasy. Jeśli dzisiaj usłyszycie mój głos, nie zatwardzajcie swoich serc. Zawsze ofiarowaliście mi swoją szczerą i prostą wiarę, więc nie pozwólcie, aby cierpienie sprowadziło was z drogi życia. Uwierz mi, pomogę ci, zaufaj mi, uwolnię cię. Jestem z tobą. Dziś przekonacie się, że moje czekanie nie poszło na marne, że wasz czas nie został zmarnowany. Zobaczysz, jak rosła twoja wiara i zaczynając od nasionka, jesteś teraz silnym drzewem. Jeśli wierzysz, że ta wiadomość może pobłogosławić innych ludzi, zostaw lajka. Twój wkład jest niezbędny, abyśmy mogli dotrzeć do większej liczby osób, które podobnie jak ty również muszą to usłyszeć. Bądź błogosławiony za pozostawienie czegoś takiego. Teraz możesz coś zmienić i będziesz za to głęboko błogosławiony. Posłuchaj mnie, moja miłości, i w tej chwili spokoju poddaj swoje serce tym słowom. Niech moje przesłanie będzie Twoim jedynym celem. Pragnę Twojego pokoju, abym zdjął ciężar z Twoich barków, rozwiązał łańcuchy nieprzespanych nocy i objął ból. Niech cienie rozpaczy nigdy więcej nie zasłoną Ci ścieżki. Moja miłość do Ciebie jest nieograniczona jak niebiosa.
Okazywałem rozpacz na niezliczone sposoby, ale czeki, zapisy nie tylko zobaczyli, ale zanurzyli się w tej głębokiej melasy.
Przemów do mnie teraz z głębi swojej duszy. Szukasz jaśniejszego rozdziału w swoim życiu, pragniesz wyrwać się z nieustannego uścisku stresu, twoje serce pragnie objęcia radości.
Podziel się ze mną teraz swoją prawdą. Jeśli naprawdę chcesz wznieść się z głębin, posłuchaj tych słów. Zacznij już dziś, bez dalszej zwłoki. Zobacz, jak przychodzę do ciebie, aby rozwiać twoje wątpliwości, aby przemówić bezpośrednio do twojego serca. Wiesz o moim istnieniu, o mojej nieustannej obecności przy tobie. Nie potrzeba dalszych dowodów, ale dam znaki nie tylko dla waszej wiary, ale także, aby pokazać otaczającym was potężną siłę, która jest z wami. Rozpocznij każdy dzień z wdzięcznością, jeszcze zanim wstaniesz, zanim wyjdziesz w świat. Nawet jeśli twój duch czuje się zmęczony, jeśli zamęt zaćmiewa twój umysł. Zamknij oczy w ciszy, bądź wdzięczny. Bądź wdzięczny za dar życia, za moją wolność słowa, za najmniejsze nawet ziarno wiary. Doceniaj otaczających cię ludzi, ponieważ pomimo ich niedoskonałości noszą w sercach miłość do ciebie. Bądź wdzięczny za zdolność myślenia, czytania i otrzymywania tych słów, ponieważ masz moc zmiany swojej perspektywy. Każdego ranka, gdy budzisz się i witasz nowy dzień, skup się na tym, co pozytywne, czyste i miłe. W każdej sytuacji, nawet pośród zawirowań, szukaj światła, promyka nadziei, dobrych stron rzeczy. Pamiętaj, mój synu, wyzwania, które cię nie złamią, służą jedynie wzmocnieniu twojego ducha. Oto jesteście, stojący lub na kolanach, niewątpliwie żywi, niepokonani. Intensywne bitwy, które toczył, nie tylko wystawiały go na próbę, ale wręcz wzmacniały. Wiem, że ból był prawdziwy, a wyzwania przytłaczające, ale oto jesteś, oddychając ciepło.
Stal coraz bardziej, słuchać mojego przewodnictwa.
Zatem rozpoczynając każdy dzień, poświęć chwilę na zamknięcie oczu i wyrażenie wdzięczności za wszystko, zarówno radości, jak i wyzwania. Ta praktyka wdzięczności we wszystkich sytuacjach stopniowo przekształci twoje serce, wznosząc je na duchowy poziom wykraczający poza zwyczajność. W tej świętej przestrzeni zobaczysz coś więcej niż tylko powierzchowny strach przed problemami. Za każdym wyzwaniem kryje się ukryte zwycięstwo lub lekcja wzbogacająca mądrość, wykraczająca daleko poza próżną chwałę światowych osiągnięć. Będziesz miał głęboką i potężną mądrość. Wielu może twierdzić, że jest mądry, ale ty jesteś darem od niebiańskiego Ojca. Znajdź spokojną chwilę, miejsce samotności.
Zamknij oczy, nie ma potrzeby mówić, nie potrzeba wielu słów. Po prostu bądź cicho i słuchaj. Mój głos przeniknie do głębi twojej duszy, odsłaniając ukryte rany, bóle, które budzą cię w pierwszych godzinach, czasami bez zrozumienia dlaczego, pozostawiając cię otwartego w ciemnościach, a twój umysł zamglony jest zamętem. Możesz czuć się niepewnie, co myśleć lub czuć, obawiając się nadchodzącego dnia, obawiając się tego, co może przynieść. A gdy zapada noc, znów dopada go samotność. Ale mówię ci, podejdź bliżej mnie, przyjdź do mojej obecności. Nawet jeśli twoje serce milczy i płyną łzy, wiedz, że cię kocham. Trzymam cię przy sobie przez całą wieczność. Świat może próbować utopić cię w smutku, ale otaczam cię moją miłością. Inni mogą spodziewać się, że cię pokonają, ale mój Duch Święty wyciąga rękę, podnosi cię i szepcze.
Powstańcie, kochani, stańcie dumni, bądźcie odważni.
Jesteś poza burzą, trzymaj te słowa blisko serca, zwłaszcza przed snem, musisz je usłyszeć. Każde słowo karmi twoją duszę, wprowadza spokój w twój umysł, twoja przestrzeń rozświetla się moją boską obecnością. Otwórz swoje duchowe oczy, choćby na krótko, aby zobaczyć zastępy niebieskie, które strzegą cię przed światem. Obiecuję, że nie zapomnisz o tym, gdy wyłączysz światło przed snem. Powiedz te słowa. Mieszkam pod osłoną Najwyższego, jestem otulony miłością w cieniu Wszechmogącego, moja siła, Panie. Pamiętaj, nawet jeśli świat tobą gardzi, moje spojrzenie na ciebie jest pełne miłości. Kocham cię i akceptuję cię takim, jakim jesteś, świadomy twoich marzeń i aspiracji. Nadejdzie czas, kiedy będziesz szukać znaczących zmian w swoim życiu, porzucając ciemne nawyki, które cię pochłonęły. Nadejdzie dzień, czas, kiedy nauczysz się cenić miłość i dbać o siebie. To nie jest egoizm, to jest moja zasada. Pamiętaj, kochaj bliźniego swego jak siebie samego. Musimy zastanowić się i zaakceptować prawdziwą wartość, nie popadać w arogancję, wręcz przeciwnie, dawać ze współczującym i pełnym pasji sercem, okazywać empatię tym, którzy najbardziej wycierpieli. Jednakże będziecie także głęboko świadomi i z radością przyjmą dary i zwycięstwa, którymi was obdarzam.
Błogosławię cię z miłości i pożądania, a nie z twojej doskonałości. Widzę twoje błędy i słabości, ale widzę też twoje mocne strony i talenty.
Moja miłość przychodzi do was poprzez laskę i miłosierdzie.
To jest esencja mojego serca. A teraz powiedz mi, czy wierzysz? Podziel się ze mną, napisz.
Czeki widzę twoje serce pełne wiary i pozytywnego nastawienia.
Słuchaj uważnie, będę cię mocno bronił przed tymi, którzy ci się sprzeciwiają. Zaufaj mi i zachowaj spokój. Nie reaguj na prowokacje, nigdy nie szukaj zemsty. Przyjdź do mnie w modlitwie i podziel się swoim sercem. Pocieszę cię i ujawnię plany, jakie mam na twój triumf i zwycięstwo. Traktuję to bardzo poważnie, gdy inni próbują zniszczyć twoje nadzieje, osłabić twojego ducha i zniszczyć twoje marzenia. Mogą próbować, ale nie odniosą sukcesu, jeśli pozostaniesz mocny w swojej wierze i nie zachwiejesz się. Jeśli się nie poddasz, twoi wrogowie będą drżeć ze strachu na widok twojej nieustannej siły, odwagi i niezachwianej pewności siebie. Mogą rzucać płomienie i kłamstwa, ale jesteś chroniona przez moją boską ochronę. Moi aniołowie są gotowi i czekają na mój rozkaz. Na mój sygnał na zawsze pokrzyżują plany tych, którzy cię oskarżają. Twoi przeciwnicy wycofają się i nie będą już cię dręczyć. Zapewnię zasoby i pomysły na twoją podróż przygotowawczą. Dołącz do wpływowych ludzi, a ci, którzy potrzebują się otworzyć, zrobią to, zapewniając ci zwycięstwo. Po tym okresie prób wyjdziesz silniejszy i szczęśliwszy. Słyszysz te słowa, ponieważ zaplanowałem dla ciebie błogosławioną przyszłość. Czujesz podekscytowanie w sercu i silną determinację, aby się nie poddawać. Ze względu na rodzinę jego przeciwnicy obawiają się jego niezachwianej wiary i charakteru. Kiedy usłyszysz te obietnice, zastanów się, kogo powinieneś się bać w tym rozległym wszechświecie. Żadna istota nie może cię skrzywdzić. Nie dajcie się zwieść ekstrawaganckim opowieściom, które twierdzą, że mają moc wykraczającą poza moją. Zaklęcia, czary, klątwy lub historie fantasy. Pamiętaj o tym wyraźnie. Żaden urok nie ma nad tobą władzy.
Ignoruj rozczarowania tego świata. Moja krew została przelana na krzyżu i tego dnia wszystkie siły zła zostały zawstydzone. Ciężar twoich grzechów był przywiązany do tego krzyża. Są jednak chwile, kiedy oskarżyciele próbują cię zastraszyć bezużytecznymi przypomnieniami o błędach z przeszłości, które mają wzbudzić strach. Żyj teraźniejszością, twoje działanie jest tu i teraz. Nic ci się nie stanie, jeśli powierzysz mi swoje życie i serce. Jesteś wolny od wszelkich przekleństw, długów, chorób i słabości. Taka jest prawda i taka pozostanie. Napełnij się odwagą, a twoja podróż będzie kontynuowana. Nie rozpraszaj się objazdami na swojej drodze. Skoncentruj się na sukcesach i zwycięstwach, które na ciebie czekają. Na wiele sposobów nadal okazuję wam moją głęboką miłość. Zachęcam do realizacji swoich marzeń.
Amen.